Dobra, Smoła, e, Pepsi Ice.
Pepsi Ice. Ja nie wiem już co, Pepsi Ice, niech będzie.
E, Pepsi Ice, ale to nie jest e, chyba to, czym płuczesz gardło przed występem. Co ty tutaj, jak ty się, tutaj się przygotowujesz na ten Sopot?
Zrobiłem straszną głupotę dzisiaj, bo poszedłem na saunę. Yy, Pomyślałem tylko o kwestii wizualnej, żeby trochę wypocić się i mieć bardziej wyszczurzałą twarz. A nie zapomniałem o skutkach fizycznych, czyli wysuszenia gardła, gardła, które właśnie cały czas zdzieram, yy, drąc się, bo już grają. Jest coraz gorzej i mam nadzieję, że siemię lniane na mnie, na mnie czeka. To jest taki roztwór kisielowaty, który za, zastyg- zalepia struny głosowe. Muszę to, to wypić jak najszybciej. W sensie nie popędzam się z wywiadem, tylko jakby im, im bliżej do występu, tym gorzej.
Dobra, no to co? No to musimy lecieć z tymi pytaniami. E, w takim razie tak, e, nie żałuję. E, fantastyczny teledysk.
Żałuję sauny na pewno.
<laughs> Ale ja mówię już o teledysku, mój drogi.
Wiem, żartuję.
dwudziestego maja e, była premiera, e, mamy dwudziesty piąty i co? I już e, jest e, bardzo dużo wyświetleń na YouTubie.
No, milion dwieście chyba. Pierwszy na czasie.
Pierwszy, pierwszy na e, czasie na YouTubie. E, jak ty się z, z tym sukcesem czujesz?
To znaczy, szczerze mówiąc, bez arogancji, yy, jedynka na czasie mi towarzyszy od ośmiu lat przy wydawaniu singla, więc jakby jest to dla mnie naturalne, że jeśli yy, tworzę coś, yy, w co wkładam bardzo dużo pracy w studio, to musi się znaleźć minimum w top trzy na karcie na czasie, bo inaczej byłbym zawiedziony.
Czyli to nie jest kwestia tego, że...
To jest kwestia ambicji, kwestia wielu poprawek, kwestia yy, podszkolania się w śpiewaniu ciągle, yy, słuchania nowych gatunków, yy, zmieniania stylów, styli, stylów się chyba mówi.
W stylu, w stylu.
Tak, bo niektórzy mówią styli, stylów. Yy, kwestia różnorodności właśnie repertuaru, tego, że skaczę, skaczę po gatunkach jak szalony i się odnajduję w każdym w miarę dobrze, minimum. Yy, to jest recepta na pierwsze miejsce na czasie, myślę.
A jaka jest recepta na to, żeby Doda z- zaczęła z tobą współpracę? Kto wyszedł z tą inicjatywą?
Oboje się umówiliśmy na to, że robimy dwa kawałki. Fajnie, że to wyszło tak, że nie, że wytwórnie się zgadywały, tylko po prostu gadka na żywo, czy tam na Instagramie, wysyłanie sobie brewek, yy, głosówki, rozmowy przez telefon, yy, dużo myślenia nad, jakiś, tu jakiś bridge może zmienić, tu coś. Zero takiej korporacyjnej, sztywnej gadki, tylko fajna, taka muzyczna, emocjonalna wymiana zdań i z tego powstały dwa piękne kawałki.
To prawda, powstały dwa piękne kawałki, ale jak wam się pracowało? Bo nie uwierzę, że nie było żadnych starć.
Były starcia, oczywiście, już to mówiłem wielokrotnie, ale z tych starć zawsze wychodziło coś dobrego, bo gdyby, jakby gdybym ja się ugiął w pewnych kwestiach, gdzie wiedziałem, że mam rację, to nie, nie mógłbym tego zrobić, bo wiedziałem, że miałem rację, w pewnych ona miała rację i też musiałem wtedy powiedzieć sorry. Raz jej kwiaty nawet kupiłem, bukiet, bo spierdzieliłem po całości jedną sprawę.
Eee, mieliśmy parę starć, oczywiście, ale one zawsze wychodziły na... po burzy wychodziło słoneczko.
A powiedz szczerze, kochałeś się kiedyś w Dodzie jako nastolatek?
Miałem plakaty Britney Spears, Madonny, Dody, z Bravo Girl, czy Bravo normalnego, nie pamiętam już. Były różne takie gazetki jeszcze kiedyś z plakatami i piłkar, pił, miałem piłkarzy i dziewczyny z polskiej branży i z, i z Ameryki.
Super, czyli jak te, taki typowy nastolatek, no.
No.
Dobra, to... E, no wiadomo, no to będę zbliżać się do końca, bo ostatnio spełniło się kolejne twoje marzenie.
M T, czasy M T V jeszcze, wiesz.
E, Kupiłeś wymarzony samochód, tak jak mówiłeś na TikToku. Dlaczego akurat McLarena?
Bo jest ich bardzo mało, produkuje się ich trzy tysiące rocznie na cały świat. Lamborghini się produkuje, nie wiem, kilkadziesiąt tysięcy albo i więcej nawet, kilkaset tysięcy. I po prostu widząc w Warszawie yy, jednego dnia dwadzieścia Lambo, a McLarena widzę raz na pół roku, po prostu chcę być bardziej low-key. I tak fura jest bardziej unikalna dla mnie i dlatego tak wybrałem.
Jasne, a nie boisz się, bo on ma dość niskie zawieszenie?
Już, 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 już jest porysowany od dołu, musimy wymienić jedną część.
Boli?
Nie boli, bo na szczęście to jest plastik, który właśnie ma chronić przed tym, więc to jest mała strata, ale gdybym troszkę o wyższy krawężnik zahaczył, to by bolało już trochę.
No to jakie kolejne marzenia?
Yy, samochodowe?
Nie no, mogą być i samochodowe, ale ka- każde ogólne, życiowe.
Wiesz co? Yy, chciałbym featuring z jednym z moich idoli, z The Weeknd, Chris Brown.
Weekend.
Yy, jest to jeden z nich jest w zasięgu ręki, powiem szczerze, bo coś tam słyszałem, nie mogę mówić więcej, ale nie mogę.
Ale trzymamy kciuki.
To jest takie już wisienka na torcie by była w mojej karierze, jakbym nagrał z jednym z nich. Nie powiem, nie powiem, nie powiem który jest w zasięgu, Jed, drugi, jeden, drugi nie jest w ogóle w zasięgu. Więc sami się domyślcie, który.
No to będziemy się domyślać, będziemy trzymać kciuki, Smoła, za ciebie. E, No i co, powodzenia na występie, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję ci bardzo. Dziękuję.
Dzięki.